Nazywam się Jarosław Pawliński. Z Optegrą jestem związany od dwóch lat. Staram się rozwijać firmę z pasją, którą przekazała mi moja mama okulistka. Optegra to zupełnie wyjątkowa organizacja. To jedyna na świecie międzynarodowa sieć szpitali okulistycznych, wyłącznie okulistycznych. To kilkuset specjalistów, pięć krajów, prawie trzydzieści klinik. Optegrę warto wybrać z wielu powodów. Po pierwsze, ze względu na jakość medyczną, bardzo wysoką, najwyższą, a o to chodzi w leczeniu. Ale nie tylko, bo Optegra to także wyjątkowa troska o pacjenta, żeby wiedział, co mu dolega i w jaki sposób można to leczyć. Żeby brał udział w decyzji, jakie zastosujemy metody, jaki zastosujemy sprzęt, żeby miał na to realny wpływ, żeby czuł się partnerem w leczeniu. Optegra to babcia, która bez okularów może czytać bajkę swojej wnuczce, która może patrzeć, jak ta wnuczka rośnie, rozwija się, idzie do szkoły, zakłada własną rodzinę. Optegra to inżynier, który może w ciągu dnia projektować coś bez okularów, patrząc na deskę kreślarską, a w weekend uprawiać swoje ulubione sporty. Także kobieta, która może pójść do klubu bez okularów, których nie lubi, w których czuła się nieatrakcyjna. Optegra to po prostu radość życia. W pracy w Optegra najważniejszy jest dla mnie wyjątkowy zespół. To ludzie, którzy potrafią często godzinami dyskutować o poszczególnych pacjentach, o tym, w jaki sposób można ich leczyć, w jaki sposób można przywrócić im wzrok. To lekarze, którzy potrafią przez kilka dni szukać w literaturze medycznej rozwiązania najlepszego dla danej osoby. To także pielęgniarki, które w trakcie operacji potrafią trzymać pacjenta za rękę, jeśli się boi. Ale nie tylko, bo cały zespół skoncentrowany jest na tym, żeby nasi pacjenci czuli się u nas bezpiecznie i dobrze. Tak po prostu po ludzku dobrze. Dla mnie osobiście najważniejsza jest radość, jaką dajemy naszym klientom, naszym pacjentom, kiedy po operacji otwierają oczy i doznają tak zwanego efektu wow. To jest wow, ja widzę, ja widzę dobrze. Nigdy tak dobrze nie widziałem. Ludzie często pytają mnie, dlaczego noszę okulary, skoro polecam laserową korekcję wzroku. Otóż jestem pacjentem po zabiegu. Poddałem się laserowej korekcji. Miałem tak dużą wadę, że nie udało się jej usunąć w całości. Pacjentami Optegra są także moi najbliżsi. Na przykład moja żona. Mogę polecić nasze kliniki każdemu z Państwa.